Witam serdecznie. Jak się pani nazywa? Jaka jest pani rola?
Iwona Piwońska. Ja pracuję tutaj co roku jako taki y, pomocnik przy y, Media Transportation na U S Open.
Okej, czyli od ilu lat pani tutaj pracuje?
A, piętnastu? <laughs> Od bardzo dawna.
Czyli, ba- czyli była tu pani e, jeszcze jak tutaj był Wojtek Fibak.
A Wojtek Fibak przyjeżdża jeszcze ogląda, no, ale przyjeżdża i ogląda mecze tenisowe.
A, czy widziała pani któregoś z Polaków e, uczestniczących w tegorocznym U S Open?
Zawsze jest Tak, Kaśnikowski, bardzo mu kibicowałam. Szkoda, że przegrał w pierwszej rundzie, ale był zacięty mecz pięciosetowy. Było świetnie. Bardzo był... Zawsze widzę też Chilińską, Magdę Fręch czasami, Fürstenberg jest tutaj, kilku innych już nie pamiętam, ale znam ich.
A kto ma większe szanse na wygranie, Hurkacz czy Iga Świątek?
O, zdecydowanie Iga.
Myśli pani, że powtórzy triumf z dwa tysiące dwudziestego drugiego?
Z Ons Jabeur maybe, ale raczej wszyscy w tym roku, jak słyszę tutaj plotki, stawiają na Sabalenkę jednak.
No, oby nie. Dzięki serdecznie.